Witam wszystkich z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Sniper Bolt Action Server. Only Sniper Bolt Action Crossbow, Semi-Automatic, jak widzicie, Pistols, a więc gramy no dość okrojoną klasą. Jest to hardcore, żeby było łatwiej. <laughs> Zagram oczywiście, dostosuję się tutaj do tych reguł. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Szymon wysłała wiadomość. Dobra, na razie Szymon, nie mam czasu. Nie mam czasu, człowieku. Tu trzeba zabijać. Zabijać luda trzeba. Dobra, tu raczej chyba już nikogo nie będzie. O, kiepsko zacząłem. No dobra, sniper only, ale okazuje się, że będą biegać także z innymi brońmi, więc spoko loko Lucy spontan, jestem za, nawet przeciw. Będziemy robić swoje oczywiście. Nie wiem, czy nie zmienię sobie na... Dobra, to nikogo tylko nie ma. Czy ktoś do mnie strzelał? Nie ma mapy, cholera, to jest właśnie problem. Nie ma mapy, a więc nie będę widział, czy ktoś jest za nami, czy nie. Dobra, ale ktoś chyba tutaj do mnie strzelił teraz. Szczerze mówiąc, nie wiem. Strzały padają znikąd, jak to mówią. Czeski film, strzały znikąd. Dobra, nie dajmy, nie bądźmy łatwym celem. Biegajmy trochę. Ale mi go zgarnął. Zaraz, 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 zaraz. Czy mi się zdawało, czy tam ktoś u góry był? Dobra, to chyba nasz był. Dobra, to jest na pewno za tą. Piźnijmy im tam. O! Mało brakowało. Gdzie on jest? Czy już są u góry? Niemożliwe. No. O, o. Okej, no okej. Dobra, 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 dobra. Dupa z bobra, jak to mówią. Ktoś tu cały czas do mnie strzela. Nie wiem, gdzie kto jest, kto ginie. Tu na razie swoich biją. Nie wiem, o co kaman chłopakom. Ale coś czuję, że... Dobra. Zostawmy tu radio, bo ja coś czuję, że tutaj u góry się ktoś respi. Już się zdesantował na samej górze. Chyba tak, bo... Zabiłeś go? Gdzie on jest? Chyba go zaciupał. Dawno nie grałem takim setupem oczywiście, no mecz wcześniej. O, cześć.
O Jezu, spodobałem z takiego bliska. Aaaa, zaciupał, tak, jest taka szansa. A była taka szansa. Zwariowałeś, człowieku, no. Zabierz go? Czy będziesz się z nim bawił tam? Tańczył? <laughs> Nie, nie, no chłopie, no coś ty zwariował, ja tam celuję do tamtego, to ty mi nie zawracaj teraz gitary. <laughs> Ajejejej, dziubasku. Tak się nie robi. Nie atakuje się bohaterów. Teraz nie wiem, czy tu ktoś umarł? Nie, tu nikt nie umarł. Muszę zwracać uwagę na to, gdzie giną nasi. Nie ma minimapy, a więc trochę stypa. I trzeba biegać jak szalony oczywiście, bo wtedy ciężej jest nas trafić. Za dużo tu jest snajperków. Pro elo lelo lelo. O, coś spadło. Wow. O cholera. Wow! Ten koleś mnie widzi tutaj. Dobra, ale tu mnie nie będzie widział. Gdzie on jest? On jest na moście? Szczerze mówiąc nie wiem. No wskakuj! Skakuj, że zginiesz! Tak jest! Och, ty tempa dzido. O, hello. Jesteśmy zajebistym celem. Dobra, ładny telemark. Niestety nieudany. E? Kurde, nie wiedziałem, czy to nasz, czy to nie nasz, słuchajcie, bo tak stał akurat na miejscu, gdzie pokazywało mi za nim naszego współzawodnika. O, tamten jak wylądował. Hej, stój! Patrzcie go, no. Czyś ty zwariował? <laughs> Zaraz, czy ktoś stąd strzela? Dobra, ktoś tu strzela, ktoś tu ewidentnie strzela. Nie wiem, gdzie ten ktoś jest. Tu na przykład jest jeden. <laughs> O Boże, jedyny. Coś mało zawodników. Gdzie on jest? Leci, leci grono. No naprawdę nie wiem, gdzie kto jest. God damn it, uratowałem ci skórę, człowieku. Człowieka.
Nasz zginął. Nasz zginął i to jeden wbiegł do kontenera. Tu jest, w kontenerze jakiś. O cholera. Człowieka do nas strzelają. Gdzie on jest? Ścigajmy go. Ścigajmy go. To jest człowieka. <laughs> Ilu ich jest? No tak kurde, no dobra, no w miarę, no nie jest, nie ma szału, ale... Dobra, ale tu ktoś mi na... O! U. Ale ktoś mi, kurna, tutaj z dołu strzelał, co gorsza. Nie wiem, kto to był, czy to nasz, czy to nie nasz. Kurde, bez minimapy naprawdę jest troszkę... Wow, ciężko wykminić. Czy to był ktoś? Nie. U góry chyba są. He? Zaraz. O, tu jest koleś. Patrzcie na to. No kurde. What? Cały czas ktoś do mnie strzela z góry. Nie bardzo mogę wykminić, gdzie ten ktoś jest, słuchajcie. Cały czas jakieś mam... Jak to się nazywa? Przygwożenia. Wow! Tu jest ktoś. Tu też jest ktoś. Hello! No patrzcie, no to jest cały czas jakiś koleś rządzi. No kurde, blade, no. Nie wiem, o co to come on. O kurwa, wyrwę. <laughs> A jednak nie. Przydałoby się ammo. Jest. Dobra, znowu wyrwę tu. <laughs> Wow, to ja. Misiu Pysiu, nie strzelaj do mnie, proszę. O, czekaj, on tam do kogoś strzelał, tam może być niebezpiecznie. Nie wychylajmy się, bo jesteśmy tak na ubiciu tak troszkę. A, mało brakowało kolego, ale bym pociągnął za spust.
Tam jest misiek. Trzeba się do niego pofatygować. Już go nie ma. Umior. Umior w butach. To jest ktoś. Goń go. Dobra, czarno było, ale strzelałem. <laughs> O Boże, Boże. Dobra, dobra. Nie. Nie mam niestety celownika optycznego, więc nie za bardzo widzę, gdzie ja tam strzelam. O! Mówię, respi się tu jakiś kolo, a to się okazuje, że to nasz. Szymon, jak tam ci idzie? Jak popydzie. <laughs> O ty chamie! Zabił go? Dobra, to chyba nasza. Gdzie oni strzelają w ogóle, kurde? Ja naprawdę nie wiem. Strzały znikąd, jak to mówią. Strzały znikąd. Nie wiem, czy pchanie się tutaj między kontenery to jest mądry pomysł, no ale... Zobaczmy, no. Aj! W końcu musiałem wyrwać tak zwanego kleksika. 17-2. Koleś tam siepie, widzę. Z pistoletem chyba to jest ten, co biega. Żeby było śmiesznie. Połowa za nami. Dopiero. Widzieliście to może kogoś? Tak dla dezorientacji tutaj wstawimy to. S'il vous plaît, mademoiselle. Co to było? Coś tu wylądowało jeszcze. To dopiero dezorientacja. No ktoś tu strzela cały czas do mnie. Gdzie on jest? Okej. A, i właśnie tu jest. No gdzie on się schował? Ja pierdzielę. O cholipka, oni chyba tu są. Tak jest. Uwaga, będę lądował. Telemark.
S'il vous plaît, s'il vous plaît. Dobra, na razie ich tu nie respi, ale możliwe, że to będą. Gdzieś koło kontenerka, tak? Do panie koło kontenerka, nikogo tu nie ma. Zadyma tu jakaś. O, patrz ten jak skoczył tam. John Rambo. Hej. Dzień dobry. <laughs> Widziałem cię. Ale go zdjął pięknie. Cześć. <laughs> Mogę cię zjeść? <laughs> O, dobre. Wow, mało brakowało, bym cię udupił, nie? Ty mi tak nie ląduj nigdy więcej. Dobra, oni są chyba na tym. Ja chyba tam kogoś widziałem. Pupcie on ci strzeliłem. <laughs> Ha? Słuchać, a nie widać, słuchajcie. Absolutnie. Dobra, widzę snajpera, widzę snajpera. I za chwilę będzie mnie miał. Mnie miał, mnie miał, miał, miał. Ale mu wypaskudził. Rzetelnie, że tak powiem. O, o. <laughs> Sorry, że ci tak ściągam wszystkich, ale nie ma co się pierdzielić, nie? O Jezu! O! Nie! <laughs> A co ja już nie wiem, no co ja jeszcze radiem chyba mogłem go ogłuszyć. <laughs> Okej. O, dupshot! Dobra.
To to byk? Dobra, to nasz, kurde, już chciałem mu wypaskudzić. Chłopie, chłopie, chłopie! O Jezus! Ty! <laughs> Ale mi się wystawił koleś mój, ja pierdzielę, sorry. Sorry. Ja tylko pociągnął. Ej, to coś leci. Patrzcie na to. Jebut! <laughs> Jak mnie wykminił. <laughs> A, dobre, dobre. O, jak lądują chłopaki normalnie desantowce, jak pierdzielę. Ten się zabił. Ten się zabił w ogóle. Spadł jak śliwka dojrzała. O! Sorry, kolego. Nie! Kurde, myślałem, że koleś się zabije. Patrzcie, ja pierdzielę. No, ja pierdzielę. Double kill. 3 kills, 4 kills, 5 kills, 6 kills, 7 kills. I kill you all. Sorry, dobra, nie strzelaj, nie schießen. <laughs> To swój. Ale spudłowałem. O, ktoś się właśnie desantuje.
Panowie, zostało jeszcze trzech, jazda!
No shit. Jest! Jeszcze tego ostatniego strzeliłem. No dobra, to by było na tyle. Zapraszam Was oczywiście do komentarzy, do ocen, do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie. 39,8. Ładny wynik, ładny, nie powiem. Dobra, trzymajcie się, cześć!